Jeden gość przed nami. Nie, dwóch.
No, ląduje już jeden z przodu. Majcher, ty zaraz przy... W twojej chałupie jest Majcher. Nie, cofnął. Ze skrzynek bierze. Z beczek coś brał. Przy twojej chałupie jest.
Jakiś samochód.
Ktoś tu z górki strzela do was chyba.
Ja, to gościa.
To nie ty, Majcher, jesteś chyba. Już to nie wiem.
Kurwa, spierdolił nam. Ty chuj.
Tu Beryl jest, Majcher, jak coś.
Strasznie się przerywa.
U mnie gościu.
Ja niestety nie mam broni. SKS-em gram.
Tam jak otwarte drzwi są u mnie.
Ja to wbiegam tutaj, WZ.
Kamizelka trójka.
U góry tam masz WZ ich? Na hotelu gdzieś?
Tak, ale nie u samej góry.
Jeden był czy dwóch?
Na razie jeden, a... Wszedł chyba ktoś drugi, czy to ty weszłeś? A, dobra. Patrz tam.
No stąd przyszedł, nie?
No tylko strzelbę miał, nic więcej.
Ale to on, tak? Dobra.
No nie wiem, jak go zabiłeś, to chyba.
No to jeszcze jeden gdzieś jest.
No jeden uciekł, ten na czerwoną ubrany, nie?
Na czerwono to u mnie był, zabiłem go.
To drugi też był na czerwoną ubrany.
Ja to bym stąd mykał, panowie. Szybki lód.
Ja też.
Bo tu z każdej strony ktoś może przyjść.
Chodźcie do samochodu, chociaż ja bym jakieś amunicję zebrał chociaż. Nawet całego magazynka nie mam.
Jest tłumik płomienia do snajperki. Poczekaj, chcesz magazynek gruby?
Mam, mam.
Masz. Ktoś chce grubasa?
No.
To trzymaj.
Dobra, dzięki.
Tam już nic nie ma, nie masz co chodzić.
Zielona jest, jak nie ma.
A to ty grasz zielono?
No gietkę podniosłem pierwszą, to już gram.
Aha, dobra, spoko, bo nie wiedziałem, bo ty zawsze raczej nie grasz tu.
O, mówiłem.
O!
Już mamy plecy.
Do mnie był strzał chyba.
Ten chłopak no.
No z przodu. Z przodu. WZ nie stój tu w oknach, bo to z przodu było. Prawie i ja dostałem.
Dostaliście nie.
Ja to bym stąd spierdalał. Pionowy, pionowy.
No to chodźcie, naprawdę.
To on mnie zauważył jakoś. Dobra, mam typa. Wiem, gdzie jest. Krótkie chaty na początku tam.
Co, lecimy stąd?
Tak, już. Nawet natychmiast.
Bo ja nie wiem, gdzie on jest tak naprawdę.
Ale ma kurwa taki chłopie, masakra.
Co?
Ciebie to nie słychać, Mike.
Podchodzi do was gość.
Nie słyszę.
Chodźcie do tunelu, do tunelu, do tunelu chodźcie.
Ciebie na górę.
Majcher, my cię nie słyszymy, bo ci przerywa coś.
Nie słychać.
Ale stara się chłopak, trzeba mu przyznać. Ej, dobra, on coś zaznaczył, to może tak zróbmy, idźmy na znacznik jego.
A drugi jest u góry.
<laughs> To nawet zabawnie brzmi, powiem ci.
<laughs> No.
Tak.
Nie mam właśnie, byś wyjęła to filiżankę taką.
Nic nie rozumiem. Centralnie nic nie.
Taką czarną małą.
O, tu widzę chyba i kolegę też wywaliło.
I byś wsypała dwie łyżeczki kawy z tych, co kupiliśmy.
Właśnie od dwóch kurwa.
<laughs>
Jest coś zaznaczone.
Może być ta, dwie łyżeczki.
I'm going in. I'm going in. Cover me.
Ludzie! Śmiesznie.
Nie słyszymy. Znaczy przerywa się strasznie. Neta ma słabego.
Ale w tej jest dwóch gości, nie umiesz tego zrozumieć?
Chyba. To nas kurwa zabiło, a my tu się śmiejemy, ty.
Długości dwóch kurwa jest u góry. Jeszcze jeden budynek.
Wz lutowałeś go, czy nie?
Nie. A miałem to zrobić?
Nie no, myślałem, że auto wziął. Ucieka chyba.
Tu strefy nie mamy.
No. I zaraz będzie gryzła.
No.
Jak to na towarze.
Dobra, jest tu auto, widziałem wcześniej, to jedziemy. Dawać do auta.
Majcher.
Podjedziemy po niego, bo on, no zobacz, gdzie on leci. On się oddalał od nas 360 metrów.
Goni tego kolesia, co uciekał. <laughs>
Co, nie czy nie?
No jest trochę lepiej.
No trochę lepiej, ale też jeszcze coś tam przerywa.
Mieliście dwóch gości wokoło się nad głową i nie potrafiliście ich wyhaczyć.
Powiedz mi, z jakiej galaktyki jesteś, to se język wklepie, bo nie rozumiem. <laughs> Wiem, mówisz, że mieliśmy dwóch kolesi, tak? Z tyłu.
Nad głową! Centralnie nad głową.
Nad głową, no. To jednego zabiłem, bo zeskoczył akurat, nie?
No, pół godziny później.
Pół godziny później.
Jak ja dwóch gości z hełmów ściągnąłem, dostałem do
Kurwa, już się prawie nauczyłem twojego języka.
Ty jesteś jak Harry Potter teraz, rozumiesz język węży.
No. Czyżby to kurwa nie robione było? Tak dziwnie dużo rzeczy tu leży.
Plecach trójka.
O kurwa.
A nie, było robione jednak.
Ale to chyba nie wszystko, bo
Ale było, było. Bo drzwi są pootwierane.
tutaj w tej chacie co jestem, to wpyte wszystkiego leży, to raczej nie wszystko.
Auto.
O, ale to pojechało na daleko.
Dobra, potrzebuję tak, podbródka i coś na lufę do asalta.
Ja tu wziąłem podbródek, jest na dole. Chyba. Czy nie?
O, ale tam sieczka jest. Gdzie oni się walili na tych chatach tam?
Wchodźmy obok ten podbródek.
Słyszeliście te strzały, nie?
Tak.
No.
Tam jak ten samochód.
Jak mnie słychać teraz?
No trochę lepiej cię słychać, już nie masz tego przycinania takiego.
Robotycznego głosu nie masz już.
Mieliście dwóch gości nad głowami straty.
Powiedz coś jeszcze.
Najpierw szary, potem przelecieli do żółtej.
No wiemy, że mieliśmy dwóch gości.
No już trochę więcej rozumiem.
No czemu się nie dojechali? Jak oni byli obici?
Ale jak... My ich nie widzieliśmy, bo ty tak gadałeś, że cię nie można było zrozumieć.
A to nie wystarczyło, jak znaczyłem?
No to ja dopiero ten znacznik zobaczyłem i zacząłem lecieć do Sivaro, bo Sivaro tam był. I wtedy koleś mi zeskoczył na ten. Przede mnie po prostu, jak biegłem.
Dobra, podbródek mam dla kogoś.
Ja już mam. Ale tu gdzieś strzały na niedaleko są.
Dwa podbródki.
Nie wiem, co robimy. Jest! A nie, kurwa, to Sivaro na dachu, ja pierdolę.
Ten hotel już robiłem.
Ale zielona jest.
O.
Na tym moście nikogo nie ma? Dziwne.
Ej, tu strzały od nas z chałup są strzały gdzieś. Z tłumika.
Mi się wydaje, że z górki czarnej.
O, coś było.
Albo z górki. Ale w tamtą stronę właśnie, w stronę górki. Słyszałem tłumik w tamtą stronę.
O, też słyszałem. Znowu.
Na górce.
Jakieś kroki przy mnie były.
Ja tu jestem tu schody.
Ostatnio taki kawał robiłem małolatowi. Kazałem mu włożyć dwa palce, trzy palce do buzi i powiedzieć: poproszę bilet ulgowy. Nie, poproszę bilet autobusowy, nie?
I co powiedział?
I nie, no i on wtedy jak to mówił z tymi trzema palcami w buzi, to identycznie brzmiało jak Majcher teraz. <laughs> Ja mówiłem, że dla downów mamy ulgowe. Też go zrozumieć nie można było. Ej, WZ, nie masz nic na lufę?
No, a mnie zbombarduje to gówno.
Jesteś na zewnątrz, to tak.
Jakiś tłumik albo ten kompensator do akacza.
No ja też bym potrzebował bagietki. O kurde, nie widzę tu nikogo nigdzie.
Jakiś samochód. Przez chwilę słyszałem. No, coś jedzie.
W strefie nie mamy.
No, ale bliziutko jest. To chyba trzeba przez most przejechać, nie?
Nie.
Nie, w sumie to jest blisko.
No, nie wiadomo. Ale kurwa, przydałoby się auto, bo ja mam tak. Mamy tu auto, nie?
No jak nie mamy strefy, jak mamy?
No ale jesteśmy na tym, na skraju strefy. A trzeba będzie się przemieścić gdzieś, nie? Dobra, ja już wszystko mam.
Ja tylko kolby nie mam. Znaczy mam, ale nie taką.
No, już chciałem cię poprawiać.
<laughs> Ja już po prostu wiedziałem, że to powiesz i dlatego.
Żeś mnie po prostu wyprzedził trochę. Co, bierzemy to auto i jedziemy?
Tak.
To chodź. Zapraszam. Dwa tu nawet są, a dwa możemy jechać. A Majcher też wyjebał tam, nie wiadomo gdzie.
No aż tak to może nie. To zobacz, czy któreś jest jadalne.
Dawaj, dawaj.
Mało paliwa.
Uuu, zbiornik starczy.
Widzisz?
Nie umiem tym jeździć ani chuja.
Ty rozjebałeś tu kogoś, Majcher? Bo tu jakieś auto stoi. Skrzynki rozwalone. Uważajcie, bo tu ktoś może... Ej! Aleś mi zajebał.
Ej, kompensator na lufę. Do akacza właśnie. Tu.
Ja już mam wszystko.
Dobra, git. No to też już wszystko mam.
Plecak trójka tu jest.
Gdzie?
Góry.
Weź sobie WZ.
I magazynek gruby. Chce ktoś ten magazynek, czy nie?
Ja mam.
Już mam.
Gdzieś w lesie strzelają za mostem. Kurwa, środek strefy prawie mam.
O! A, no tak, na dachu jest. My tu z okna to nic nie zobaczymy.
To tylko Majcher.
Dajcie no znacznik. No kurwa, nie wiem, gdzie.
Majcher.
No to z tej strony.
No Majchera znacznik, patrz. Tylko z dachu musisz zobaczyć.
Wypatrzcie plecy lepiej, bo my walimy do tamtych, a tu jeszcze mogą przecież z pleców przyjść.
To tu kurwa, to rzecz.
Musiałem kawczanu mocy zajebać, bo tak mnie głowa bolała, że... WZ, kogo ty tam widzisz?
Nikogo. Ogląd, patrzę.
Myślałem, że ty strzelasz.
Nie. Patrzę na te plecy, no.
No, spod woz to trzeba patrzeć, żeby nikt tu nie przyleciał.
No to z podwosta to.
No, czyli stamtąd, co przyjechaliśmy. Tak się będzie zamykać.
Podwosto już nie jest w strefie.
No to, ale to może ktoś wbiegać stamtąd. Ze strefą iść.
Majcher mówi chujowy internet, ja wam zaraz pokażę.
Słychać mnie zaraz, czy nie?
O, teraz tak.
To teraz to kurwa.
Jak Radio Maryja się słychać.
Wróciłeś do żywych.
Pierdalam, bo strzelają!
Z pleców, z górek.
Ta, bo do zrzutu kurwy idą.
Zaznaczyłem gdzieś tam.
Ale nie widziałeś.
Nie.
To nie wychylajcie, nie wychylajcie, bo SKS-em jebie.
A, wali tu w okno do mnie.
Do mnie wali.
No to maksymalnie ile zostało teamów? Dwa jeszcze?
Ale kurde, żebym ja go widział, to nie powiem. Na tym zrzucie chyba gdzieś jest, kurde.
Nie no, zrzut jest za drogo, jeszcze go nie ma ich na zrzucie tutaj.
No to kurde, to on tam na tych górach, za tym lasem jest chyba.
No gdzieś tam tak, daleko. Kurde, ja na tę drugą chałupkę chyba przejdę. Kto mi tu biega u góry? A, to wy.
Jest! Nad tym schodzi, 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 tak jak zrzut był.
Gdzie znacznik?
Dwóch.
Ten, co się teraz dymił?
Tak.
A, widzę, widzę.
Dwóch.
Kurwa, jebany jest, dobry. Dostałem strzała. A teraz jeden lutuje zrzut.
Zrzut bierze, no.
A drugi biegnie.
Ale to z prawej ktoś do nas wali jeszcze.
Jest tam hełm jakiś?
Jest. Jedynka, dwójka.
Dobra.
Tam jest trójka, ale zrzuta bardzo. To jest zrzut za kamieniem.
Są na tym zrzucie dalej?
Nie, jeden przebieg tu na...
O, jest, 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 łazi tam przy zrzucie, tak.
No jest.
I na prawo poszedł. Walcie go.
Za kamieniem się skitrał.
Za drugim kamieniem.
A i do mnie jeszcze wali. Kurwa, skąd on wie, że ja tu jestem?
Kurwa, kamizelka i ten, potrzebuję wszystko. Kurwa.
To u mnie jest hełm, dwójka.
Przebiega cały czas.
I kamizelka dwójka też jest.
Ej, dobra, plecy walą z chałupy inne jeszcze, nie wychodźcie na dachy.
Majcher tu, na skrzyniach. Z tyłu.
Idę. Nie wychodzą na skały.
Tamten spierdziela.
I na skrzyniach masz ten, kamizelkę tam u góry.
Nie wychodź.
Za drzewem. On poszedł do strefy za drzewem.
Na moim znaczniku na tym kamieniu jest.
My strefy nie mamy.
Ej, na tej chacie za mostem z tyłu stoją trzy auta, też jest gościu.
Dwóch tam jest. Na moim znaczniku dwóch na kamieniu.
Wychyla.
Tu na blisko już?
Kurwa, trafił mnie. Tak, no tam gdzie mój znacznik, za drogo kamień.
Kamień jakiś tam widzę. A, widzę, dobra. Wychylił.
Strefa w murku jest, pany.
No. Albo pod most się wwalimy. Nie, oni będą musieli wyjść stamtąd chyba.
No tak.
Modujcie energole, póki macie czas. Jedzie skuter.
Tamten jedzie z tej chałupy.
Tak.
Lodem podjeżdża nas z tyłu. Tak, zjechał na dół.
Ja go chuja zaraz podjadę.
Wyszli z tego kamienia.
Uważaj, bo od tamtych dostaniesz.
Wyszli z kamienia. Tych dwóch.
To... Dostał. Pod wiaduktem jest.
Dostał. Drugi za nim leci.
Jeden na lewo, drugi na prawo.
Za drzewem.
Nie, jedna lewo, drugi prawo.
No.
Zabiłeś tamtego, Majcher?
Jeden jest obity bardzo.
Nie, dostał tylko.
A gdzie on jest?
Pod wiaduktem.
No, dobra.
Tutaj mój znacznik na
A do którego
Biegnie.
drzewie.
strzelaliście?
Na drzewie znacznik mój.
Do nich, do tych z przodu. Biegną, biegną do nas. Nie wychylajcie się, niech oni podejdą tu.
Ja idę temu na plecy, co był tutaj u mnie.
Za tymi drzewami są cały czas.
On teraz strzela do ciebie, Majcher?
Teraz tak. Jeden pod kamieniem, a drugi dalej na chałupie jeszcze.
Dobra, ten już leży. Dobra, tamten pata, ten biały gdzie jest?
Gdzie on jest? Majcher, mów mi.
Jest, biegnie.
Wyszedł.
Kurwa, jeszcze jeden oprócz tego tam jest.
Majcher, mów mi.
U góry na kamieniach, tak jak ty stoisz. To po drugiej stronie, a jeden jest na chacie jeszcze.
Położony.
Ja tu słyszę, kogoś chodzi.
Czołga się tam.
No to szukaj go. U góry był.
Trafił mnie ktoś. Nie wiem, skąd mnie trafił.
Jeszcze jeden, bo tamten był na czarno.
Skąd mnie trafił, gościu?
WZ, podnieś go. A Sivaro, podnieś. WZ, zejdź tam niżej.
O.
Ej, jeden typ tam został, ludzie.
Sorry, nawet nie zauważyłem, że leżysz, sorry.
Tak, no.
Ogarnijcie się.
Dobra, dobra, spoko, jak strzelasz, to wiesz.
Ej, cii.
Kurwa, bo ja nie wiem, gdzie on jest teraz.
Nie, ktoś
No to nie wychylaj. Jesteś w strefie, po co będziesz?
Bo chcę się załadować, a nie wiem, gdzie on jest.
mnie walnął, ale kurwa nie wiem skąd.
I chodźcie do mnie, jak możecie.
Właśnie, bo zaraz strefa będzie jadła. A mniej więcej po której stronie nie wiecie, gdzie jest?
Nie wiem.
Madness, nie wychodź, chodź tu.
No, trzeba będzie zaraz spierdzielać.
Nergole wziąłem. No ja to jestem na dole, już pod mostem.
Ej, WZ, stań tu przy filarze. Stań tu przy filarze, no. I tu stój, przy filarze. Tylko nie tutaj, żeby cię nie zgarnął, trochę niżej. A Sivaro niech się gdzieś rozstawi jeszcze. Żeby w strefie być.
Cicho, cicho, biegnie ktoś. Ktoś biegł przed chwilą.
Sivaro.
To chyba ja.
Gorzej jak gościu będzie na moście, to wy się musicie uleczyć wszyscy na maksa.
No ja jestem pod mostem.
My jesteśmy pod mostem.
No ale gościu może być na moście.
Kto się leczy?
Ja.
Sivaro.
Dobra.
Ładujcie ile możecie tych energoli.
Sivaro na full.
Tu mnie!
Jest, biegnie.
Jest, jest, widzę go.
Dobra.
Elegancko.
Nice.